Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Zapraszam Państwa na przegląd perfum cytrynowych, ale to będzie taki przegląd szczególny. Z jednej strony będą to perfumy takie łatwo dostępne, w przystępnych cenach, albo nawet powiedziałabym takie marki drogeryjne, ale pojawią się też perfumy takie z najwyższej półki, perfumy cytrynowe, które po prostu mają bardzo ciekawy ten akord cytrynowy, a mało się o tym mówi. Także zapraszam na taki przegląd nut cytrynowych. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach. Zaraz tu Państwu pokażę te moje książki. One są dostępne w internecie. Subiektywny przewodnik po perfumach oraz Świat perfum. Linki do tych moich książek będą w opisie filmu. No cóż, nutka cytryny w perfumach jest nie od dziś. Można powiedzieć, że w zasadzie od zawsze. Wszystkie te drzewa cytrusowe są przetwarzane pod kątem perfumowym w sposób bardzo, bardzo intensywny, bo przerabia się kwiaty, liście, owoce. No, po prostu jest to roślinka pachnąca, ale oczywiście takie ujęcie cytryny, jakie znamy z wody kolońskiej, bo można powiedzieć, że woda kolońska wszystkie te nuty cytrusowe rozsławiła. No, to takie ujęcie już dzisiaj nie do końca się podoba. Oczywiście ma swoich wiernych fanów i w zasadzie taki klasyczny akord koloński no, ciągle jest w użyciu, ale perfumiarze szukają nowych wyzwań i próbują w jakiś taki nowy sposób zinterpretować zapach cytryny. Takim wielkim flagowcem cytrynowym, hitem, no właściwie można powiedzieć kamieniem milowym perfumiarstwa, jeśli chodzi o tęże nutę, jest Dolce Gabbana Light Blue. Koncept zapachowy w tych perfumach wymyślił perfumiarz Olivier Cresp i te perfumy są masowo powielane. No, na czym polegała cytrynowość tejże cytrynki? No ona była przełamana jabłkiem, drzewem cedrowym i taką odrobiną kwiatów. Tam był bodajże dzwoneczek i chyba jeszcze róża też i jaśmin. Tak, jest jaśmin i róża, biała róża. Jest wskazany nawet bambus. No i ten motyw po prostu perfumiarze masowo wykorzystują, więc chcę Wam zwrócić uwagę, to były perfumy Light Blue Dolce Gabbana, to jest zapach z roku dwa tysiące pierwszego i w zasadzie od tego czasu ten motyw jest eksplorowany przez innych perfumiarzy, a tu macie i inne marki. Perfumy Naturelle Yves Rochera, one mają bardzo podobny akord. Tu też znajdziemy jabłko, też znajdziemy cytrynę i też znajdziemy cedr. Ale troszeczkę inaczej ten zapach jest podany. To jest taka świetna woda kolońska, przystępna cenowo. Także myślę, że wiele osób te perfumy zna. Byłam pytana już ostatnio, kiedy coś o tych perfumach opowiem, no to niniejszym przywołujemy. Tutaj jeszcze jest do tego kwiat brzoskwini. No, Kto nie znał, niech nadrobi zaległości. No oczywiście, ponieważ tutaj mamy taką tradycję na moim kanale, że wybieramy sobie taką nutkę zapachową na konkretny miesiąc, no to właśnie jest cytryna w tym miesiącu, to tak wspólnie z widzami ustaliliśmy, więc ja czasami poczyniam zakupy cytrynowe, no to kupiłam sobie, były w Douglasie w bardzo dobrej cenie, można powiedzieć takiej jak z Rossmanna, perfumy, także na koniec otworzę te perfumy. One się nazywają Taniec, Dancing at Sunset. No zobaczymy. Tutaj ma być właśnie cytryna bergamota, ale jest taka ciekawa rzecz. Ja już je wąchałam oczywiście w perfumerii. Kardamon i kwiat pomarańczy. Czyli nie będzie tu jaśminu, róży, tylko właśnie to jeszcze neroli, imbir, no oczywiście cedr. No zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście motyw cytrynowy jest motywem ważnym, buduje wody kolońskie. Oczywiście jak wody kolońskie to marka cztery siedem jeden jeden, niemiecka marka, no i ona ma różne takie swoje podmarki cytrynowe i no takie ogólnie kolońskie. A to mam taki chyba najnowszy nabytek z T K Maxa. Remix Cologne mają takie edycje limitowane, chyba co rok one się zmieniają. No to jest bardzo ładne cytrynowe orzeźwienie, troszeczkę w stronę wody kolońskiej, ale też jest jakiś taki refleks współczesny. Ale znajdziecie wiele odmian tychże perfum, także do wyboru, do koloru jest naprawdę dziesiątki. Szczególnie polecam Państwu wyprawę po perfumeriach internetowych. Myślę, że dość ważnymi perfumami, nie mogę flakonu pokazać, bo chyba nie mam, są perfumy, będzie po raz kolejny Yves Rocher. Zrobili taką nową linię takich perfum, ja je nazywam botanicznymi, w takich prostych flakonikach, gdzie ta etykieta jest taka właśnie w stronę takiego stylu, może nawet prowansalskiego. Z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku perfumy Ondes Positives, pozytywne fale chyba tak można o nich powiedzieć, i to jest taki cytrusik. Także polecam te perfumy, jak będziecie gdzieś przy okazji odwiedzać salony Yves Rochera, no to zaglądnijcie tam. Szukałam też oczywiście męskich perfum z nutą cytrusową. No oczywiście tego jest bardzo dużo, ale dawno nie pokazywałam tych perfum. To są klasyczne męskie perfumy Gucci Guilty, ale ta wersja taka najbardziej podstawowa z dwa tysiące jedenastego roku i tutaj właśnie jest bardzo podkreślane, że w nucie głowy jest cytrynka i to jeszcze Amalfi. Także myślę, że może trudno te perfumy nazwać cytrus, cytrusowymi, ale cytrusy odgrywają tutaj bardzo ważną rolę. Oczywiście z tańszych marek Jeanne en Provence zrobiła neroli, perfumy neroli. No oczywiście słowo neroli jest zawsze blisko cytrusów, kwiatów pomarańczy, ponieważ to jest olejek z kwiatu gorzkiej pomarańczy. I jak jest neroli, to zaraz na pewno będzie jakiś cytrus. Albo będzie cytrynka, albo będzie, o tu jest tak, tu jest citron, mandarynka, cytron, no Rozmaryn. Tych cytrusów jest wiele, też musicie Państwo pamiętać, że jest na przykład cedrat, zwany też cytronem czasami. Stąd cytronety to bardzo taki szczególny cytrus, który ma bardzo grubą skórkę i w zasadzie nie tyle się zjada cały ten owoc, co przerabia się go właśnie na jakieś takie napoje. We Włoszech szczególnie jest to bardzo popularne. Także na przykład taki oto zapach, bardzo cytrusowy, jeszcze do tego w bardzo przystępnej cenie Jeanne en Provence. Jeszcze sobie może przypomnę. No tak. Zaczyna się, można powiedzieć, bardzo kolońsko, ale jednak ten kwiat neroli przynosi takie, takie refleksy waniliowe, kulinarne. No to dodaje zapachowi naprawdę głębi. I kolejne perfumy, moim zdaniem, nie obraźcie się, może się ktoś obrazi, może nie, to jest klan. Klon moim zdaniem Light Blue Dolce Gabbana. Zresztą też zrobił te perfumy ten sam perfumiarz, Olivier Cresp, czyli I Love, Cheap and Chic, tak? I Love Love, już wam powiem. Cheap and Chic, I Love Love, taka nazwa. Z dwa tysiące czwartego roku, bardzo szybko po premierze Light Blue, która, jak wspomniałam, miała miejsce w roku dwa tysiące pierwszym, pojawiły się te perfumy. Tutaj się mówi o grejpfrucie. Też, rzeczywiście, ten grejpfrut troszeczkę tutaj, tak, ten grejpfrut się tu wyczuwa, ale też czerwona porzeczka, cynamon, piżmo, cedr. Tak przynajmniej podaje Fragrantica. Takimi ciekawymi perfumami nie mam chyba flakonika, mam próbeczkę. Marka Chopard, to jest marka jubilerska, ma fantastyczne flakony. Jak szukacie zapachu cytrynowego, ale w wyjątkowym flakonie, to będzie w opisie filmu nazwa wskazana. Lemon Dulci Choparda. Wąchałam, nazwa nie kłamie. Tu mam próbeczkę. Tak, słodka cytrynka. Tych słodkich cytrynek zresztą będzie teraz więcej, no wspomniana. No chociażby można by jeszcze raz przywołać Dolce Gabbana na jego słynna Devotion. No to tam jest też taka opowieść cytrynowa, ale też kwiatu pomarańczy, no ważne perfumy, ale to jest zapach bardzo dobrze znany, a ja szukam dla Was czegoś takiego może niekoniecznie rozpoznawalnego, bo przez to te perfumy miewają dobrą cenę. W bardzo dobrej cenie też bywają te perfumy. To jest Verbena wprawdzie, marki Adopt, ale tam też jest cytrynka. Czyli tak, tam gdzie neroli, gdzie werbena, tam gdzieś tam cytrynka będzie na pewno w pobliżu. Z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No moim zdaniem bardzo przyjemny zapach, szczególnie te pierwsze upały, które są takie duszne, kiedy jeszcze tej wilgoci w powietrzu jest bardzo dużo, no to po prostu świetny. Werbena. Tak przy okazji wspomnę, że werbena jest ulubionym składnikiem napojów we Francji. I jeszcze raz werbena i cedrat. Mam tu też właśnie tanią markę znowu. Nam się powtarza Jeanne en Provence. Tu podobnie cytrynka. Cedrat, cytron.
Aha. No to w przypadku tamtego opisu chyba wkradł się błąd cedrat i citron. Tak, bo lemon to będzie z angielskiego, bo to będzie francuski opis. Tak, czyli tutaj mamy cedrat, cytrynkę, żywicę elemi, werbenę, no i różne odmiany kwiatu pomarańczy. Także ja polecam, to jest zapach z roku dwa tysiące piętnastego. Wydaje mi się, że ciągle jest dostępny. Może taki mało na pozór cytrynowy zapach, ale cytrynowy, tylko tak uważajcie na te dopiski. To jest też jubilerska marka. Ma taką linię właśnie perfum w tym flakonie. Te pierwsze perfumy właśnie w tym charakterystycznym, szczególnym trójkącie były bardzo, bardzo orientalne, ale to jest à la Folie Lovely. Bo jeszcze jest à la Folie, który jest taki w stronę truskawek, malinek, czerwone owoce generalnie, ale to jest cytrusik. Lovely à la Folie. dwa trzynasty rok. Jabłko, cytrynka i białe piżmo. Może tu mniej się mówi o cedrze, ale za to jest białe piżmo. Może z takich perfum, które warto wskazać, to byłyby, a na przykład takie w moje ręce trafiło ostatnio, frezja i bergamota. No gdzie bergamotka, to też jest cytrus oczywiście, to też, też tam cytrynka się pojawi. Tu jest tak, cytryna, bergamota, mandarynka, cyprys, frezja, konwalia, imbir. No i oczywiście będą na koniec dwa zapachy, które moim zdaniem są ważne. Z jednej strony będzie to bardzo piękny zapach cytrusowy. Ja często o perfumach Baccarat Rouge tak dość stanowczo się wypowiadam, że mi się nie podobają i że tych perfum nie polecam. Ale ten sam dom, Maison Francis Kurkdjian, ma perfumy Aqua Universalis. Jest Aqua, tutaj mam Aqua Universalis Forte. To jest moim zdaniem jedna z piękniejszych opowieści o cytrynie. Ozdobiona kwiatami, ale jednak ta cytrynowość jest tutaj bardzo, bardzo obecna. Także jak szukacie czegoś, jakiejś ładnej cytrynki z wyższej półki, to pochylcie się nad tymi perfumami, ale nie mówię, że od razu kupujcie przez internet w ciemno. Spróbujcie przetestować. Pamiętam, kiedy testowałam te perfumy pierwszy raz, to od razu uznałam, że jest to jeden z lepszych zapachów, jakie w ogóle wąchałam. Także to jest mistrzostwo. To jest jeden z najpiękniejszych zapachów w ogóle, plus jeszcze do tego cytryn, zapach cytrynowy. A teraz na koniec open boxik. Zaraz otworzymy te perfumy, także zapraszam. No to zaczynamy otwieranie taką metodą moją prywatną, żeby oszczędzić, nie zniszczyć pudełka. Jest. Ja tak otwieram od dołu trochę. Tu sobie dużo obiecuję po tych nutkach, które to tam są nutki. Kardamon. I co tam jeszcze było? Imbir chyba, tak. Kardamon i imbir. Poza cytruskami. No tak wygląda flakonik, słodko wygląda. Taki bez pretensji. Bardzo ładnie wygląda kartonik, ładnie ozdobiony. Marka własna Rossmanna. Nie wiem, czy mówiłam, czy nie, bo takie filmy się robi, robi się ich kilka wersji. Cena Rossmannowa pięćdziesiąt złotych.
Już, już, już zaczynamy. A, to od razu na skórę naniesiemy. Już je testowałam. No, chyba nie najgorsze nawet. Coś tam jeszcze się wybija. Cedr, piżmo, wanilia. No tak, ten dodatek wanilii to było dobre posunięcie. Ciekawe, czy tu jest... Nie, tutaj chyba nie ma w składzie. Jest cytryna, neroli, cedr, nuty piżmowe. Tyle. Słuchajcie, niezła jest ta wanilia z tą cytrynką. Tu jest imbir, cytryna. Tak, imbir też mi do cytryny pasuje. I kardamon właśnie. Ja nie wiem, czy jeśli ktoś jest bardzo tolerancyjny, nie można by tych perfum potraktować jako taka uniseksowa woda kolońska, ale to tylko dla odważniejszych, powiedzmy. Nie dla bardzo, bardzo odważnych, bo jednak ta nutka cytrynki, wanilii robi swoje, ale też jest kardamon. Poczekamy za kilka godzin, jak się ten zapach będzie rozkładał. No myślę, że niezłe. Bardzo nowoczesne ujęcie cytrynki w przeciwieństwie do tego, który jednak, ale to być może wynika z zamierzonych działań. Tutaj jednak jest ten taki rdzeń koloński, klasyczny. A tu nie, tu jest coś nowego. No w tej chwili to już bardzo wybrzmiewają słodkawo i waniliowo. Nie, także wycofuję słowa o, chyba o tym, że uniwersalny zapach jako woda kolońska dla niej, dla niego. Chyba jednak nie. No sami ocencie. Ale tak, jednak Douglas, na stronie Fragrantiki znajdziecie, że jest to dla niej i dla niego zapach. No, jeszcze trzeba będzie poczekać. Analiza zapachu to nie jest taki łatwy i szybki proces. Trzeba troszeczkę z tymi perfumami pochodzić, powąchać, a potem dopiero ocenić. No tak wygląda mój przegląd perfum cytrynowych, na które warto zwrócić uwagę ze względu na to, że właśnie mają albo bardzo szczególny, ciekawy akord zapachowy, albo za mało się o nich mówi, a są dostępne w przystępnej cenie. A jeśli macie jakieś swoje doświadczenia z perfumami cytrynowymi, które właśnie by się tu wpisywały w tą opowieść, czyli bardzo, bardzo jakiś szczególny akord cytrynowy, który zasługuje na to, żeby o nim opowiedzieć, albo właśnie są gdzieś w dobrej cenie w perfumeriach internetowych, a jakoś ludzie o nich nie wiedzą. Także to piszcie, sama może zaglądnę, może kupię. Dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego pachnącego. Pa, pa!